Dzień dobry, witajcie, ja jestem Palion, to jest kolejny odcinek z mapki od widza. Ponieważ powiedziałem, żebyście wysyłali mi mapki, nagle dwie osoby wysłały mapki, naprawdę. A jest to mapka, czekajcie, od... Chwila, chwila. Najpierw przeczytajmy, dobra, najpierw przeczytajmy. Graj na Game Modzie dwa. Game Mode dwa, proszę pana, już się robi. Proszę bardzo. Jeżeli będzie jakiś problem, to możesz nie, możesz cheatować, dobra. Pewnie będzie u mnie dużo problemów, także będę prawie ciągle cheatował.
Say what?
Widzowie Paliona, to do was, dajcie suba i lajka, właśnie. pięćset lajków, kolejny filmik będzie jutro, także zlajkuj film, proszę was. pięćset lajków będzie znowu kolejny filmik jutro. Po dziękuję wam, że wbiliście pod poprzednim odcinkiem, tam już jest pewnie ze czterysta siedemdziesiąt lajków, także naprawdę wam dziękuję. pięćset lajków, kolejny film, udostępnijcie, zlajkujcie, skomentujcie, dobra. Napiszcie fajny, epicki, zarąbisty komentarz, widzicie nawet, czy, czytasz mi, czytasz mi w myślach nawet, przyjacielu. Życzę miłej gry, dziękuję bardzo, przyjacielu, no. Także dziękuję za tą mapkę, kto ją stworzył. Życzę miłej zabawy, Palion. Mapa stworzona przez Adix Gamesa. Adix Games, dobra, będę pamiętał. Minigamesy, ale mapka już się naprawdę bardzo fajnie prezentuje, już mi, już mi się podoba. I ogólnie możecie mi wysłać mapki, tak jak już mówię, na fanpage'u i na grupie na Facebooku. Róbcie też jakieś mapki, e, na przykład fabularne czy coś w tym stylu. Zacznijmy od początku, to są minigierki, tak? Parkour, nie. Nie gadajcie, że tu jest parkour. O nie, dobra. No nic, sprawdzamy, jak tu to wygląda. Po pierwsze, bierz wszystko ze wszystkich skrzyń. Nie ma sprawy. Drugie, po drugie, parkour był stestowany i wszystko da się przejść. W moim wypadku niestety się nie da wszystkiego przejść. Po trzecie, najważniejsze, dobrze się baw. Oj, z, dobrym, z dobrą zabawą też powiem ci, że będzie ciężko, bo u mnie parkour to jest po prostu <laughs> tragedia. Ale, ale postaram się dla widzów, tak? Postaram się jednak dla widzów. Na razie, na razie jest proste. Tutaj akurat łuk potrzebny. No Jezus, Palion, traf. Dobra, mamy to. I co teraz? O, muszę się ustawić. Ja nie mogę. Jakby co to będę ten, ten nie, że będę cheatował, po prostu będę, jak, jak dalej mi będzie tak źle szło w tym samym miejscu, yy, to po prostu będę, jak to się nazywa? Yy, w tym sensie, że będę na game modzie po prostu podlatywał do tego samego klocka, nie? Żeby nie przechodzić właśnie tego z... Dobra, na game modzie jeden tutaj będę przechodził ten parkour, bo przepraszam, przepraszam bardzo, ale u, u mnie parkour jest po prostu tra trage tragiczny. Jeszcze raz. O, dobra, byłem tu, widzieliście. To się nagrało. I co my tu mamy? Dobra, to są drabinki jakieś. Sprawdźmy jak tu... Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Się boję tego parkura. Powiem wam, że się naprawdę boję. No nie, no ja już się boję po prostu z tym parkurem. U mnie to jest... Ale to jest... Przeszedłem to, przeskoczyłem jeszcze nawet. Ja to jest... Jednak daleko skaczę, ale... No. No, pajęczyna. Dawaj. No nie, no świetnie. Te pajęczyny mnie denerwują, irytują mnie. Tu jest kolejna pajęczyna, no nie. Jak to przeskoczyć w ogóle, żeby ta pajęczyna mnie nie dotknęła? Powie mi to ktoś?
Nie, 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 nie. Proszę, proszę pana. Panie Adix Games. Mapka jest dla mnie trudna. I powiem panu, że nie lubię zbytnio parkurów, ale możecie mi robić akurat na złość i specjalnie budujcie parkury na tych mapkach. Naprawdę, ja się będę wtedy uczył, nie? Ale naprawdę budujcie, tylko dajcie mi możliwość używania Game Mode jeden, naprawdę. Napiszcie nawet na tabliczce. Palion, ty akurat możesz używać Game Mode jeden, naprawdę wtedy będę wam, podziękuję wam ogólnie i... A, właśnie. Automatyczny skok, no, teraz jest wszystko ok. Lecimy. Co my tu mamy? Nie, pajęczyna, oh no, oh no, nie. Nie, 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 pajęczyna. Ty, ty, ty mnie tutaj przeszkadzasz. No nie, <laughs> ale mi jest smutno. Jakie to jest długie? O nie, tam jest kolejny poziom. Już się boję. Co ja mam teraz zrobić w ogóle? Jakiś blok tam jest. Jaki fart, tu jest blok niewidzialny. Uwaga, palion. Szykuj łapki, patrzcie, ale mi strzeliło. <laughs> Przepraszam, może komuś obrzydziłem właśnie, jak ktoś coś jadł, ale smacznego życzę, jeżeli ktoś coś je. Nie, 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 nie. Ten odcinek będzie dłuższy, bo akurat autor pomyślał, żeby zrobić dłuższą mapkę. Także dziękuję bardzo temu autorowi Adix Games. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie, stary. Moja mordko kochana, czyli... Nie, nie przejdę tego. Kolejny klocek. Gdzie jest jakiś klocek niewidoczny? Tutaj. Kolejny. Halo. Tutaj? Tu? Halo? Halo? Co ja mam tam przeskoczyć? A, mądre. Gdzie jest ten klocek? Jezus. Czemu one są niewidzialne? Tam. Tu jest koniec. Jest! Jest! Byłem tam. Już nie ma oszukiwania, Palion. Jestem na... Nie! Nie! Ile, ile ty tych plansz mi zrobiłeś, stary? Dlaczego ty mi tak tego dużo dałeś? No nie. Ja jestem słaby w parkura, no mordko moja. Co, co to w ogóle za bloki nowe w ogóle? Co, co to są za czerwone bloki? Jezu, ja bym spadł tam na sam dół. A tu jest magma, tu muszę jednak na tym. No jak spadnę... Jezus. Co ja teraz mam zrobić? Ej, ja nawet nie wiem, jak tam doskoczyć. Nie, na game modzie. Proszę, proszę pana. Gdzie tu jest jakiś klocek niewidoczny? Niewidoczny? Nie ma tu. Tu są klocki niewidoczne. O nie. Gdzie tu trzeba skoczyć? Ej, co to... Co to jest? <laughs> Powie mi ktoś, o co w tym chodzi? No dobra, dobra, nie, nie, nie. Muszę stąd zacząć. Przepraszam autora, ale nie wiedziałem, co teraz w ogóle nie ogarnąłem życia. A, gdzie jest koniec? Tam jest koniec? Nie. Nie róbcie sobie jaj, no. Proszę was. Gdzie tu jest koniec mapy?
I co mi to dało? Aha, otworzyło się, fajnie. Rewelacja. To ja może już tędy sobie przejdę, przepraszam, że tak skróciłem trochę parkour, ale no nie lubię trochę par- O, co my tu mamy? Spawn point. Jezus, mamy spawn point, dobra. Bo tu się, tu się spawn point. Jezus, na głowach mam skakać. Ja nie wiem, jaki to jest du- duży klocek właśnie. I to jest najgorszy problem z tym. Przepraszam autora, że używam tego game moda już jeszcze raz, ale jednak w moim wykonaniu parkour jest trochę słaby. Tak jak, kurde, ja się powtarzam, nie mogę się powtarzać. Palion. Uff, wdech i wydech, wdech i wydech. Tam. Nie, nie, to parkour nie jest dla mnie. To jest, to jest, to nie jest dla mnie stworzone. To nie jest dla mnie stworzone, naprawdę. Dobra. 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 I gdzie teraz? I gdzie? O, niewidzialny blok. Kolejny niewidzialny blok. Teraz ten widzialny. O, ale mi teraz poszło. Powiedzcie, pa Palion umie grać w parkury, nie? Nie, na pewno tak nie napiszecie, bo przecież to będzie kłam... kłamstwo. Lol, niewidzialny klocek, nawet go nie zauważyłem. Jaki fart. O! Jezus, Palion, ty jesteś... Nie, nie wierzę w to. Co? Ja pierdzielę, ja tu teraz przechodzę. Przeszedłem do końca. Jak ja jestem podjarany. To jest tylko Minecraft parkour, a ja jestem taki... A, musimy zbierać. Gratulacje. Przeszedłeś parkour. Na pierwszą, pierwszą planszę akurat tak skłamałem trochę. Ale nic, dziękuję, dziękuję bardzo. Bardzo fajny parkour mi się podobał, ale trudny dla mnie. Znaczy trudny, może nie aż tak. Taki, taki średni. Dla mnie był taki średni. Dla was pewnie prosty jak but, ale to jest Palion T V, zrozumcie to. Nie, nie, nie miejcie tego za złe. Zostawcie kciuka w górę, to się naprawdę w końcu nauczę tych parkurów. Poza odcinkami, jak będę miał wolny czas, też będę ćwiczył, albo na live'ie. Napiszcie mi. Najpierw chodźmy w pierwszy zaułek, co? Jest tu tak ciemno, że już nic nie widzę. Nic... Nic nie widzę? Palion. <gasps> Jezus. Co to było? Widzieliście to? T N T ktoś tu dał. Czy wi... Ale spryciarz, widziałem. <laughs> LOL. Ślepy zaułek, nie dość, że był ślepy zaułek, to jeszcze chciał mnie zabić. Nie no. Adix Games, powiem ci, że to było sprytne. Nic tu nie widzę. Dobra, tędy. Tędy. O! Łódka. Co mam z tą łódką zrobić teraz? O! Nie. Jeszcze raz, jeszcze raz, żeby, żeby nie było zakłamane. Oje, Palion, Palion, Palion. Co ja mam, co ja mam z tobą? Jest! Kurde, nice! Wpadłem do lawy.
Z tym językiem mi będzie chyba lepszy. Zagrajmy z tym językiem. Dużo osób ma takich tików, że trzyma tak język, co nie? Jak coś robi. Nie wiem, obojętnie co, jak na przykład rysuje coś. Ja mam tak, znam dużo takich osób, co robi tak językiem. Chyba napiszcie, czy, czy, ktoś, czy ktoś ma taki tik, jeżeli ktoś obejrzał e, do tego, do tego momentu filmik, niech napisze, czy zna osobę z jakimś takim tikiem, z tym językiem takim. Nie wiem, ułóżcie jakieś zdanie z tym, nie wiem w ogóle jak to wytłumaczyć, ale, ale pewnie wy będziecie, bo wy jesteście, moi widzowie są bardzo kumaci, ja wiem, że wy zrozumieliście to. Koniec? Gratulacje, przeszedłeś labirynt, spawn. Gratulacje, przeszedłeś... Oto nagroda, jest kolejny Blitzstar, mamy to. Co my tu mamy? Przycisk. Oh yeah, oh yeah. Mapka jest idealna, po prostu. Wipe out! Serio? Czekajcie, dam dzień tylko. Jak zarąbiście, że on dał... Ale świetnie. Tutaj możesz znaleźć ukryty poziom. Ale zarąbi... Naprawdę ci dziękuję, stary. Wipe, ja, ja uwielbiam wipeout, nie? W Minecrafcie. Chciałem w realu. Chciałem w realu na taki wipeout iść. Kurde. Tak bym sobie poskakał po takim czymś, nie? Wipeout. Ale to było zarąbiste. Fajnie jakby takie coś zrobili. Pewnie jest takie coś, ale nie mam pojęcia gdzie właśnie. Nie. Kurde, szkoda, że to się na czas nie robi. Ale ja nie chcę na czas, ja chcę tylko wypróbować ten wipeout, bo naprawdę... Po, jeżeli, jeżeli chcecie, napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie tą e, mapkę. Podam wam linka jakoś, spróbuję, ok? Specjalnie dla was. Ja to dla was zrobię, tylko mi po prostu musicie napisać. E, jesteś blisko poziomu dodatkowego. Serio? Gdzie jest poziom dodatkowy? Ale tu nie ma poziomu. Nie gadaj. Ja znalazłem go. Find the button. Ale zarąbiliście, że nawet poziom dodatkowy dodał. On jest po prostu... Kocham cię, Adix. Znaczy wiesz, no homo, ale dzięki za mapkę tak fajną, że nawet poziom dodatkowy tu jest. Gdzie jest? Gdzie jest guzik? Nie ma guzika, nie widzę go. A tu w tej szafie nie ma. Nie widzę. Czekaj, bo może na shaderach po prostu nie widzę. Poklikam se tu, co? Nie, nie ma tutaj. A, no wiadomo, pod skrzynką, no pewnie, to jest pewne. Czekajcie. Muszę wycelować. Gdzie jest ten przycisk? Jest tam, mam go, dobra. O, kolejny ty, ale zarąbista mapa, po prostu jesteś świetny. Czekam na więcej takich mapek, naprawdę takie mapy uwielbiam. Uwielbiam takie mapy, tylko wysyłajcie mi je, proszę. O nie, w lawie pewnie coś będzie. Nie, jednak w lawie nic nie ma. A tu może być też schowany. Tu nie ma. Tutaj też nie ma. A tutaj też nie ma. I tutaj też nie ma. Tu też nie ma. Kurde, ciężkie to, stary. Nie, tutaj nie będzie, no, wiadomo. Sorry, że latam, ale sprawdzam tylko. Tu się nigdzie nie da wlecieć do lawy. Nie, tutaj nigdzie nie ma. Ty, gdzie jest ten przycisk? Serialnie się teraz pytam.
O lol. No tutaj gdzieś pewnie gdzieś będzie. On jest schowany za tym posągiem, nie? Czekaj. Wezmę to wszystko. Blitzstary wyrzuciłem, no nie. Tu jest przycisk. Serio. Ja nie mogę, tu był przycisk, serio. Ja cię kręcę. Koniec. Wygraliśmy. Wygraliśmy wszystko. Jest. Skończyliśmy mapę. To był poziom dodatkowy, nie? Ej, właśnie, to był poziom dodatkowy, to czekajcie, bo jak już to był poziom, to z-, bo byłem tutaj, nie? To chodźmy jeszcze tędy, sobie to przejdziemy chociaż. Jak na poziom dodatkowy. No kurde, mapka jest naprawdę... Takie mapki właśnie lubię, o takie mapki mi chodzi. Jeżeli chcecie więcej takich lightowych odcinków, to mi napiszcie. O, te, tego się... To próbowałem właśnie przechodzić i tego nie potrafię. Ty, było blisko, ale tego naprawdę nie potrafię. Nie umiem. Zrzucam je, muszę tu być, tutaj już umiem, patrzcie, jak tu już będę, to tu już dam radę. Nawet tu nie dam rady. Ja nie mogę, jaki ty jesteś palion normalnie. O! Prawie, jeszcze raz stąd, jeszcze raz stąd chcę. <sighs> To jest, ale bardzo fajna mapa, bardzo kreatywna, też fajnie, że jest wipeout. Ja uwielbiam wipeouty w Minecrafcie. No nie. Kurde, no weźcie sobie jaj, nie róbcie. No, <laughs> nie potrafię tu sobie wskoczyć. Ukryte bloki muszą być gdzieś. Nie ma ukrytych bloków nigdzie. Muszą być gdzieś ukryte bloki, panie Palionie. O, jest, akurat. Gdzie jest kolejny ukryty blok? Nie ma? Jest. Znalazłem. Nie no, panie Palionie, pan Palion to jest słaby w parkury jednak. Przepraszam was, że lamię w parkour, ale ja się uczę, ja, ja się uczę. To jest tak, jak dziecko uczy się właśnie ortografii, ja się uczę parkura. I nie hejtujcie mnie za to, że nie umiem parkura. Ja wiem, ja tam już się nie przejmuję tymi hejtami, ale ja się przejmuję, jak miałem hejty, że ja nie potrafię grać w parkour. To mi jest smutno wtedy. No Blitzstar, to był ostatni Blitzstar, spawn. Nic. To była ostatnia, ostatnia część tej mapy. Mapa po prostu rewelacyjna. A, dopiero teraz zauważyłem, że to jest całe zielone. To jest pod kolor mój. Naprawdę dziękuję. Mapa jest świetna. Dziękuję ci. Dziękuję ci za tą mapę. Naprawdę mapa była rewelacyjna. Wysyłajcie mi mapki na fanpage'u, na grupie na Facebooku. pięćset łapek w górę, będzie kolejny filmik. Widzimy się w następnych filmach. pięćset łapek. Like, lajkujcie, oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Jezus, za dużo palion. Ja, ja ostatnio żebram, przepraszam, ale ostatnio dużo osób wbija na filmy, ale nie lajkuje. Także tylko teraz tak mówię na, na dodatkowo. No nic, żegnam się z wami serdeczną piątką. W sumie to jest moja piątka. Także yo. Cześć.